Cześć, tu Kędzior i
E, Jan Knoxville.
Johnny Knoxville. Witamy w kolejnym odcinku Jacka Dupa. W tym odcinku pokażemy wam co?
E, pokażemy numer z drewnem, czyli karate z najwyższej półki.
Karate z najwyższej półki. Specjalnie do tego numeru zostały przygotowane dwie równe gałęzie, które zostaną rozbite przez nią, przez nas głową. Widzów o słabych nerwach prosimy o
Wyłączenie odbiorników.
Jackass.
Jacka dupa, nie Jackass. W Polsce jesteś. Kędzior ostatnio przygotował się do tego triku bardzo mocno. Wzmacniał mięśnie karku. Eee, próbował też napinać mięśnie czoła. Dosyć dobrze mu to wyszło. Widać tutaj, tutaj, prawda, mięśnie czoła tutaj uwypuklone. Jak zmarszczy czoło, to będzie widać te bicepsy czoła. Prosimy. Oh yeah. Oh yeah.
Yeah. Dziękuję wam bardzo. Ten...
Widzę, że ty bardzo się zmęczyłeś tym numerem.
Dziękuję. Poproszę, daj, daj, damy okulary. Michał zaczął treningi wcześniej, bo w wieku siedmiu lat. Następnie kontuzja uniemożliwiła dalsze treningi. Chodzi tutaj o psychiczne walory wieśniaka. Jest trochę spięty. Spoko, spoko. Ma trochę kryzysu fizycznego. Łączy się to z moczeniami nocnymi. Kurczę, Michał, no... No, mm, Michał. Potrzymaj. To się robi tak. Głową. Specjalnie dla ciebie przygotowaliśmy, wiedzieliśmy, że może ci się nie udać. Przygotowaliśmy drugi, dokładnie taki sam patyczek. Michaś, czy jesteś gotowy?
Ale jak to?
Michaś. Widzów o jeszcze słabszych nerwach prosimy o ponowne. Krzyknij se. Jest. Ale się wykrzywiło. Są jakieś postępy, są jakieś postępy.
Wykrzywiło się już.
Dobra.
Dobrze, dobrze. Uwaga. Kurwa, złamał się, czekaj.
Tak się, <laughs> tak się nazywa. To się nazywa aleksandrowski umysł, po prostu węzeł, patyk gordyjski ze studia w Warszawie. Kędzior.
Oraz Jan Wieśniak Knoxville.
Kończymy Jacka Dupę.